Witajcie w Domu Starców, programie poświęconym grom starszym. Dzisiaj to, co tygrysy lubią najbardziej, Terminatory. Zobaczymy, jak te kochane, pokryte miłą w dotyku żywą tkanką, przy czym mechaniczne, metalowe endoszkielety próbowały się wkupić w łaski graczy.
That's good.
O tak, do dzieła. Jak wyobrażacie sobie przyszłość? Jeśli o mnie chodzi, cały jej obraz ulega bez przerwy zmianom. Na przykład po drugiej części Powrotu do przyszłości w głowie miałem wyłącznie latające samochody i deskorolki. Obecnie zaś zbieram pieniądze na najbliższy transport na Pandorę, gdzie dostanę swojego awatara i będę mógł swobodnie hasać wśród latających kamieni i niebieskich lachonów. Tak, obecnie przyszłość rysuje się w niebieskich barwach. Niemniej nie zawsze tak było. Po obejrzeniu Terminatora 2 w moim sercu długo gościł niepokój. Co prawda Arnold niby wszystko pozałatwiał, sprawił, że ogólnie będzie dobrze, ale przeczucie podpowiadało mi, że lepiej szykować się do wojny z maszynami. Moje obawy potwierdziły tylko trzecia i czwarta część kinowej serii. Ale jak tu szykować się do wojny z maszynami? Branża gier sprawy nie ułatwiała. Produkcji na motywach filmów Terminator było mnóstwo, ale ich poziom taki se, że wymienię dwie, które mi w pamięć zapadły. Pierwsza to Terminator Judgment Day, na podstawie filmu bezpośrednio, w którą grałem jeszcze na Amidze. Krab straszny i głupi. Wcielaliśmy się to w Arnolda, to w Johna i jakoś próbowaliśmy przeżyć wydarzenia z filmu jeszcze raz. Druga to Terminator Rampage, gdzie Skynet wysłał w przeszłość rdzeń procesora, który miał mu pomóc, no wiadomo, zniszczyć ludzkość. Oczywiście wraz z nim ruch oporu wysłał swojego żołnierza, którym to żołnierzem byliśmy my i który przedzierał się przez biura firmy Cyberdyne, składając broń, która miała rozwalić tego złego. To już było coś, dało się w to grać, ale najlepsze nadeszło dopiero pod koniec roku 1995. Terminator Future Shock to w mojej opinii magnum opus Bethesdy, jeśli chodzi o gry z Terminatorami, bo firma kilka ich wydała. W wypadku Future Shocka pomysł był świetny. Jako uciekinier z obozu zagłady Skynetu dołączaliśmy do ruchu oporu i pod przewodem samego Johna Connora wykonywaliśmy różne misje, poznawaliśmy postapokaliptyczny świat, no czuliśmy się jak żołnierz, to było świetne, żołnierz przyszłości. Właściwie to cóż, musimy to sobie pokazać na gorąco, bo gra wywarła na mnie wówczas naprawdę niezłe wrażenie.
Tak, z cyklu powiedzmy sobie o oczywistościach. Tutaj mój żołnierz ucieka przed Terminatorami, przed maszynami Skynetu. Boże, jakie świństwo. O, i tak zaczyna się historia. Jeden z żołnierzy ruchu oporu ratuje nam życie, sam dostaje niestety bęcki od robota, ale udaje mu się jeszcze przed śmiercią dać nam wskazówki w sprawie tego, jak skontaktować się z ruchem oporu Johna Connora. A już po dostaniu się do misji zostaję sam z moim kompasem. Na szczęście wiem, gdzie muszę się udać. Pozbierajmy nasze manatki i ruszamy. Więc tak, to jest rok 1995, no oficjalnie 2015 i gra, zwróćcie uwagę na to, że kontroluję grę za pomocą myszki i klawiatury, mogę się swobodnie rozglądać, skakać, kucać, to jest obecnie standard. Wtedy gry, które obsługiwały myszkę i klawiaturę, nie przypominam sobie zbyt wielu. Ludzie grali jeszcze tylko klawiaturą, nawet za czasów Quake'a pierwszego. No właśnie, to taka istotna kwestia historyczna, ponieważ uważa się, że to Quake po raz pierwszy wprowadził trójwymiarowe postacie. Jest to nieprawda, bo tam wcześniej był Descent, no i jest ten właśnie Terminator Future Shock. Co jest dużo lepsze, to to, że w tej grze mamy taką absolutną swobodę wałęsania się po terenie. Ludzie z Bethesdy stworzyli takie dosyć realistycznie wyglądające środowisko postapokaliptyczne. To jest to Los Angeles zniszczone przez bomby Skynetu. Widzicie, wypełnione jest hunter-killerami i innymi maszynami Skynetu. Łatwo się tutaj zgubić, zwłaszcza że możemy wejść do praktycznie każdego budynku, który nie jest totalnie zniszczony, zawalony i w ogóle w gruzach. Zwróćcie uwagę na efekty świetlne, generowane w czasie rzeczywistym. Eksplozje, efekty cząsteczkowe. Ta gra nie wygląda źle po tych latach. Naprawdę, da się w to grać. Jeśli macie wyobraźnię, naprawdę niewiele traci. Co mam zrobić w tej misji? Muszę dostać się do pewnego hotelu, na którego zapleczu znajduje się samochód, którym odjadę do kryjówki ruchu oporu. Oto i mój hotel. W prawym dolnym rogu pojawiają się krótkie informacje, które właśnie naprowadzają mnie na cele mojej misji. Dzięki temu wiem, że wszystko jest ok. Mina. Sprawa budynków została zrealizowana świetnie. Jest to taki naprawdę labirynt korytarzy, w którym łatwo się zgubić. Dobra, wchodzimy. W ten sposób wejść mogę do każdego budynku, nie tylko do tego tutaj, który jest przewidziany przez cel misji. By uciąć to wałęsanie, jeśli w ogóle lubicie takie klimaty postapokaliptyczne, ta gra jest stworzona dla was. Zniszczone budynki, korytarze, trupy, wraki, no i oczywiście roboty Skynetu.
Po długim przedzieraniu się wychodzę na dach. Na was pewnie nie robi to już wrażenia, na was młodych. Natomiast wtedy było to dla mnie takie same przeżycie jak dla Neo ucieczka z budynku biurowca. Tu jeszcze jakieś badziewie Skynetu. Nie jest to może najinteligentniejsze, ale wtedy od przeciwników wymagało się dużo mniej. Wysoko, niebezpiecznie. Emocje sięgały i sięgają zenitu. Kolejna faza przedzierania się za mną. Wychodzę na zewnątrz. Jeszcze jakiś taki syf. To chyba ten syf, który zabił mojego kumpla. Właściwie mojego niedoszłego kumpla. Zemsta będzie słodka. Paradoksalnie lubię pająki, ale no, ten jest taki metalowy. I oto element, który zrywał czapki z głów. Kontaktuję się z ruchem oporu i dowiaduję się, gdzie muszę jechać. To jest też niezła masakra, ponieważ... O, pamiętam, jak długo błądziłem w tej misji. Trzeba mieć naprawdę niezły zmysł <laughs> orientacji w wirtualnym terenie w tej grze. I teraz okazywało się, że gra jest nie tylko strzelanką, ale pozwala także pojeździć samochodem po bezdrożach, a właściwie po zniszczonych drogach przyszłości. Bryka nie byle jaka, z wyrzutnią rakiet, działem laserowym. Nie możemy wychodzić z samochodu, nie jest to konkurencja dla GTA i nie była, GTA też nie było. Natomiast, Boże, to jest no po prostu świetne. Ten etap misji trwał dobrych paręnaście minut, jeśli znało się trasę, i mógł praktycznie trwać nieskończenie długo, gdy trasy nie znaliśmy. Koniec końców, jak to wyglądało? Musiałem skierować się na północ, podążać za tutaj ruinami autostrady, odbić na bezdroża, szukać budynków magazynów, za którymi miałem znaleźć, o, właśnie taki samochód.
To jedyny znak rozpoznawczy siedziby ruchu oporu, nawiasem mówiąc. Well done, soldier. Na miejscu poznawałem samego Johna Connora i jego świtę. Tak właściwie zaczynała się gra Terminator Future Shock. Od tego momentu wykonywałem dla niego misję, poznawałem zaplecze misji związanej z przenoszeniem się w czasie. Naprawdę dla miłośników serii ta gra była wielkim skarbem. I by pożegnać się z nią takim optymistycznym akcentem, podkreślmy, w tą grę nadal warto zagrać. Tak, to był Terminator Future Shock, który doczekał się potem kontynuacji o podtytule Skynet. Ta kontynuacja stawiała na grę sieciową, była ok. I tym samym możemy sobie na jakiś czas odfajkować Terminatory. Co do przyszłego tygodnia, tak się nam ładnie złożyło, że będziemy mieli wówczas premierę ostatniej części sagi pewnych gier strategicznych. Dlatego z tej okazji zrobimy sobie taki odcinek okolicznościowy, zobaczymy jej początki, a w zamian za to, że nie postawiłem was tym razem przed wyborem, nie dałem wam wyboru, obiecuję konkurs z nagrodami oraz to, że zaczniemy rozliczać się w końcu z gier najczęściej sugerowanych w komentarzach. To co? Dziękuję za wasz czas i żegnam się słowami Arnolda.
Stay here. I'll be back.